Witajcie, kochane dziewczyny. Nasze dzisiejsze spotkanie rozpocznę od Słowa Bożego, które ostatnio często czytam z pierwszego listu do Koryntian z jedenastego rozdziału. Ja bowiem przyjąłem od Pana to, co też wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której został wydany, wziął chleb, złożył dziękczynienie, złamał i oznajmił: to jest moje ciało za was wydane, to czyńcie na moją pamiątkę. Podobnie, gdy było po wieczerzy, wziął kielich i oświadczył: ten kielich to nowe przymierze w mojej krwi. To czyńcie, ilekroć pijecie, na moją pamiątkę. Lecz ilekroć spożywacie ten chleb i pijecie z tego kielicha, ogłaszacie śmierć Pana do czasu Jego przyjścia. Dlatego kto by jadł chleb i pił z kielicha pańskiego niegodnie, winny będzie lekceważenia ciała i krwi Pana. Niech więc każdy człowiek przyjrzy się tam sobie, a potem sięga po chleb i bierze do rąk kielich. Kto bowiem je i pije niegodnie, bez uszanowania dla ciała pańskiego, je i pije wyrok na samego siebie. Dlatego jest między wami tylu chorych i słabych, a wielu pomarło. Słowo Boże zawiera mnóstwo różnych wskazówek dotyczących tego, w jaki sposób mamy żyć, co robić, czego nie robić, co wprowadzać w życie, czego unikać. Po to po prostu, by być szczęśliwym człowiekiem. Psychologowie teraz odkrywają coś, co Bóg już powiedział kilka tysięcy lat temu. I teraz uczą ludzi, żeby wprowadzali to w życie. A Słowo Boże zawiera to już od dawna. Jaką wskazówkę daje nam ten fragment, jaki nakaz? Nakaz dotyczący tego, by spożywać wieczerzę pańską, by przychodzić do stołu pańskiego. Jaki jest Twój stosunek do wieczerzy pańskiej? Zapraszam na dzisiejszą modlitwę kobiet. Jezus w swoim słowie daje nam tutaj wyraźną wskazówkę, żeby czynić to na Jego pamiątkę, żeby przychodzić do stołu pańskiego, łamać się chlebem, pić z kielicha pańskiego i wspominać to, co Jezus zrobił dla nas, co uczynił dla nas na krzyżu. Przyznam się Wam, że od jakiegoś czasu na nowo zgłębiam tajemnicę Wieczerzy Pańskiej. Dalej nie odkryłam jej zupełnie, ale myślę, że jestem coraz to bliżej. Staram się przychodzić do stołu pańskiego bardzo często, staram się właśnie łamać chlebem, pić z kielicha sok, ponieważ nie piję alkoholu, i ogłaszać, ogłaszać zwycięstwo Jezusa w swoim życiu. Jestem też pod ogromnym wrażeniem książki Josepha Prince'a Moc Wieczerzy Pańskiej, odkrywanie drogi do zdrowia i życia.
Bóg, który jest zawsze dobry, nie zsyła na nas ani żadnych chorób, ani cierpienia, ani bólu, ani też śmierci. Diabeł wykorzystuje to po to, żeby wmówić nam, że Bóg karze nas za nasze grzechy, nasze złe postępowanie i zsyła na nas chorobę, czy też zsyła śmierć. No niestety to nie jest prawda. Adam i Ewa, grzesząc w ogrodzie Eden, sprowadzili na całą ludzkość śmierć, dlatego że zapłatą za grzechy jest śmierć. Ale Bóg w swojej wielkiej miłości zesłał swojego Syna Jezusa Chrystusa po to, żeby przyszedł, żeby za nas umarł, przedtem, żeby cierpiał i żeby zmartwychwstał po to, żebyśmy w Jego ranach mieli zdrowie, po to, żebyśmy z tego spełnionego dzieła krzyża czerpali zdrowie dla siebie, czerpali dla siebie radość i życie wieczne i też odkupienie za nasze grzechy. Jezus, ustanawiając Wieczerzę Pańską, uczynił ją niejako takim kanałem, przez który przepływa dla nas właśnie zdrowie, przepływa dla nas, przepływa dla nas siły, przepływa dla nas młodość, a także święta krew, która się wylewa ciągle po to, żeby oczyszczać nas z grzechów, żeby nas chronić, zabezpieczać. Słowo Boże nas przestrzega, żebyśmy przychodziły, podchodziły do Wieczerzy Pańskiej w sposób godny, dlatego że gdy lekceważymy ciało i krew Pańską, gdy lekceważymy właśnie Wieczerzę Pańską, to wtedy sprowadzamy na siebie choroby, sprowadzamy na siebie całe, całe zło. Być może Słowo Boże mówi, dlatego między wami tylu chorych i słabych, a wielu pomarło. Czy właśnie w jaki sposób spożywać Wieczerzę Pańską? Co robić? Otóż, gdy przychodzimy do stołu Pańskiego i łamiemy się chlebem, wspominajmy, co Jezus zrobił dla nas na krzyżu. Wspominajmy, jak bardzo za nas cierpiał. Wspominajmy to, jak bardzo był zraniony, że Jego ciało było tak zmasakrowane, że nie było na nim dosłownie centymetra kwadratowego zdrowej, zdrowej przestrzeni. Było całe zakrwawione, nie przypominało w ogóle człowieka, był niepodobny do człowieka. Potem, gdy już go ubiczowano, bito go po głowie, wsadzono mu koronę cierniową na głowę i po tej koronie go bito, opluwano, wyszydzano, a gdy już był dostatecznie poniżony, upokorzony, zbity, kazano mu nieść krzyż i potem na tym krzyżu go ukrzyżowano. Ale Słowo Boże mówi, że w ranach Jezusa jest nasze zdrowie. Gdy spożywamy ten chleb na pamiątkę właśnie śmierci i zmartwychwstania Jezusa, dziękujmy Jezusowi za to, że umarł za nas, że Jego ciało zostało złamane po to, żeby nasze ciało mogło być zdrowe. I ogłaszajmy to w naszym życiu, że jesteśmy zdrowe, że zdrowe są nasze dzieci. Ogłaszajmy zdrowie w życiu naszych bliskich, naszych przyjaciół, w swoim życiu.
Przyjmujmy to zdrowie i wierzmy w to, że rzeczywiście z tej wieczerzy, ze spożywania wieczerzy płynie dla nas zdrowie, płyną dla nas siły, płynie dla nas młodość. Gdy pijemy krew, wspominajmy, że krew Jezusa oczyszcza nas z grzechów, ale też jest dla nas ochroną, jest dla nas takim zabezpieczeniem przed wszelkim niebezpieczeństwem, przed wszelkimi złymi rzeczami. Jest dla nas gwarancją pokoju. I dziękujmy za to, że krew Jezusa została przelana po to, żebyśmy my mogły chodzić w płaszczu Bożej sprawiedliwości, po to, żebyśmy my mogły chodzić w Jezusowej sprawiedliwości, bo ta krew ciągle płynie i ciągle nas obmywa z grzechów, jeżeli tylko, jeżeli tylko w to wierzymy. Gdy łamiesz ten chleb i ogłaszasz zdrowie, wierz i ufaj, że stanie się to, co prosisz. Jeżeli nie, nawet nie od razu, nie za pierwszym razem, to jednak <clears throat> niech twoja wiara nie maleje, ale przychodź do tego stołu pańskiego codziennie. Jeżeli jesteś w gronie rodziny, zapraszaj całą rodzinę. Jeżeli jesteś sama, możesz robić to sama. Wiecie, kilka dni temu moja córka nagle zachorowała i dostała bardzo wysokiej gorączki, trzydzieści dziewięć stopni. Ponieważ opiekuje się swoją malutką córeczką, jest jeszcze mamą karmiącą, więc nie za bardzo mogła nafaszerować się lekami, żeby wstać i zacząć normalnie funkcjonować. Leżała e, po prostu e, ledwo żywa. Ale zachęciłam ją do tego, żebyśmy spożyły wieczerzę pańską, ona należącą. Ale modliłyśmy się i ogłaszałyśmy zdrowie. Ogłaszałyśmy to, że ciało Jezusa zostało złamane, zostało zmiażdżone, zostało poharatane, przybite do krzyża, po to, żeby jej ciało mogło być zdrowe, po to, żeby ona mogła normalnie funkcjonować. I wiecie, wieczorem, gdy zwykle gorączka jest jeszcze większa, jej temperatura spadła do trzydziestu siedmiu stopni, a następnego dnia już mogła normalnie zajmować się swoim malutkim dzieckiem. I za to wielka chwała Najwyższemu Bogu. Jaki jest twój stosunek do Wieczerzy Pańskiej? Czy zaczęłaś traktować ją jako zwykły rytuał, jako coś, do czego się przyzwyczaiłaś i po prostu w tym uczestniczysz raz na tydzień, czy nawet codziennie? Czy może po prostu traktujesz to jako tradycję, chodzisz do komunii z przyzwyczajenia, bez zastanowienia się nad tym i rozważania tego, co Jezus zrobił dla ciebie i jaka z tego spożywania ciała i krwi płynie dla ciebie ogromna moc. Jeżeli zweryfikujesz swoje serce i okaże się, że rzeczywiście przestało to mieć dla ciebie wielkie znaczenie, że bardzo często spożywając ten chleb, myślisz zupełnie o czym innym. Zweryfikuj swoje postępowanie i zacznij traktować tę wieczerzę tak, jak powinna być ona traktowana. Wtedy na pewno doświadczysz niesamowitego błogosławieństwa, które płynie z tej wieczerzy. Wiecie, pierwsi chrześcijanie mieli świadomość tego, jaka wielka moc płynie z wieczerzy pańskiej, dlatego spotykali się po domach i łamali chleb. To było dla nich najważniejsze, właśnie żeby wspominać i świętować, rozważać to, co Jezus zrobił dla nas na krzyżu i czerpać z tego radość, życie i siły do tego, żeby świadczyć o wielkim dziele zbawienia, o wielkim dziele ukończonego krzyża. Zapraszam Was teraz do wspólnej modlitwy. Podziękujmy Jezusowi za to, co zrobił teraz na krzyżu. Panie Jezu, ja dziękuję Ci, Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za to, że posłałeś Jezusa, że posłałeś Jezusa po to, żeby za nas umarł, żeby za nas cierpiał. Jezu, dziękuję Ci, że Ty nie skorzystałeś ze sposobności, aby być na równi z Bogiem, ale przyjąłeś postać sługi, ale oddałeś chwałę Bogu przez to, że wypełniłeś swoje zadanie do końca. I mimo tego, że byłeś, Boże, zbity, że byłeś opluwany, że byłeś wzgardzony, że byłeś wyszydzony, potępiony, to jednak nie powiedziałeś dość, nie powiedziałeś stop, nie wezwałeś aniołów, żeby walczyli o ciebie, a przecież mogłeś to zrobić. Ale wypełniłeś w pokorze dzieło do końca, bez żadnego zbędnego słowa, jak baranek prowadzony na rzeź, po to, żebym ja mogła teraz z tego czerpać, po to, żebym ja mogła teraz z tego korzystać, po to, żeby z tego, z tej Twojej ofiary płynęło dla mnie zdrowie. Twoje ciało zostało zmiażdżone, po to, żeby moje ciało mogło być zdrowe. Jezu, dziękuję Ci. Dziękuję Ci, Jezu, za Twoją świętą krew, która została przelana i która oczyszcza mnie każdego dnia z moich grzechów, oczyszcza mnie z moich złych przyzwyczajeń, z moich złych myśli. Dziękuję Ci, Jezu, za to, że Twoja święta krew mnie chroni i zabezpiecza, jak kloszem przed całym złem tego świata. Chwała Ci, Panie, bądź wywyższony, bądź błogosławiony za, za to, że zostawiłeś nam wieczerzę i za to, że odkrywasz przed nami tajemnice dotyczące mocy wieczerzy. Chwała Ci, Tobie cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Kochana dziewczyny, bardzo chciałabym, żeby to moje słowo zachęciło Was do spożywania Wieczerzy Pańskiej, do wspólnego dzielenia się chlebem, wspominania tego, co Jezus zrobił dla nas na krzyżu i czerpania całymi garściami mocy, która płynie ze spożywania chleba i wina. Mocy uzdrowienia, mocy sił, mocy witalności, młodości. Róbcie to, ile razy się spotykacie wspólnie na modlitwie. Dzielcie się chlebem.
Bo Jezus powiedział, żebyśmy to robiły, żebyśmy tego przestrzegały. Pozdrawiam Was do następnej soboty. Z Panem Bogiem. Pa, pa.